Trudno sobie wyobrazić zamek będziński bez rycerzy. Z nami rycerz będziński Robert Garstka. Może już w tej chwili nie dokładnie rycerz, ale był na pierwszym spotkaniu rycerzy będzińskich 10 lat temu. Jak to wspomina?
Wspominam do tej pory bardzo miło. Gwoli wyjaśnienia tak, od pierwszego spotkania, kiedy to zostało ogłoszone nabór do tworzącego się Bractwa Rycerskiego na zamku w Będzinie, byłem ja i kilka jeszcze innych osób, które potem tworzyły człon tego bractwa. Bycie w Bractwie Rycerskim jest pewnego rodzaju nobilitacją, jest to przygodą, jest przeniesienie się w inne czasy, realia. Zawiązują się niesamowite przyjaźni, wyjeżdża się w Polskę na różne turnieje, na różne spotkania. Jest to niesamowita, tak mówię, przygoda i zapewne te osoby czują jakąś taką żyłkę, pasję, aby robić coś innego niż wiele innych osób na co dzień.